Cześć, witajcie na kanale Margaret mycraftime. Z tej strony Fanaberries Karolina Pytlarz. I dzisiaj z okazji dnia scrapbookingu zapraszam Was na tutorial z mini albumikiem z kolekcji Love Me True. Postaram się używać tylko bloczka papierów i dodatków, ale nie obiecuję, bo jest masa takich papierów Digi bardzo fajnych, które możecie zgarnąć, biorąc udział właśnie w naszym wyzwaniu. Będzie 8 tutoriali, 6 nagranych tutaj na kanale YouTube, a 2 na Facebooku w postaci live'ów. I wykonując 4 prace z naszymi papierami, wrzucając je na grupę na Facebooku, możecie zgarnąć aż 3 kolekcje. Także serdecznie zapraszam. Ja tutaj już zaczynam. Pracę można zgłaszać do końca miesiąca, także czasu jest bardzo dużo. I ja tutaj będę używać białego papieru bazowego. Mam tutaj arkusz Gigi z serduszkami i odświętnymi, <laughs> z diamencikami w takich bardziej ażurkowych, delikatnych rameczkach. I może tutaj na okładkę użyję sobie takiego arkusza. I mój album. Jeszcze nie wiem, czy będzie harmonijkowy, czy zwykły. Możliwe, że zwykły. Ale chciałabym, żeby on miał ciekawą tutaj górę albumu i będę sobie odrysowywać z wykrojnika właśnie taki delikatny wzór. Jeżeli nie posiadacie wykrojników, to wystarczy na przykład złożyć kartkę papieru na pół i coś sobie tutaj narysować. Powiedzmy, że ja się tu będę odwzorowywać mniej więcej ten wzorek. Wystarczy zrobić taki brzuszek, powiedzmy, i na przykład i to będzie nasz szablon do odrysowywania na każdej stronie. To sobie możecie oczywiście dopasować do wymiarów waszego albumu. Ja tutaj też nie będę chyba całości odrysowywać, tylko tutaj jeszcze zapomniałam powiedzieć, że mój albumik będzie na takie zdjęcia z fotobudki, które teraz coraz częściej pojawiają się na weselach.
Zaczynamy od zbigowania papieru A4 w poziomie na wysokości 10,1 i 20,2, tak jak mamy tutaj bigowania.
I zbiguję tak 4 kartki papieru i za chwilę będę je sklejać. Pozaginałam sobie akurat idealnie. Ta jedna strona jest troszkę krótsza, więc fajnie, bo nie będzie nam się haczyć. I przekładam sobie dwie karty na dwie karty. Te dodatkowe strony, żeby nam się otwierały w dwie różne strony. I tak, żeby mieć kieszenie na pierwszej i na ostatniej stronie. Ja <laughs> najpierw sobie odrysowałam, ale było krzywo i wycięłam sobie wykrojnikiem. I dalej nie jest idealnie, ale myślę, że nie o to tutaj chodzi. Znaczy jest lepiej niż jak wycinałam ręcznie, ale no, mogłoby być jeszcze lepiej. Ale wychodzę z założenia, że jest to praca ręczna, no i takie minimalne nierówności są w to wliczone, tak jakby. I teraz robię sobie zakładki, które będę przyklejać między stronami i ucinam sobie takie paseczki. Najpierw zrobiłam bigowania, bo tak było mi wygodniej, a teraz przycinam i składam na pół. Dopasowuję sobie długość i przycinam po skosie, żeby nie było tego widać.
I teraz obcinam sobie właśnie na kieszeń stronę pierwszą i ostatnią na tą samą szerokość. I teraz już mogę przyklejać. Wcześniej byłoby mi niewygodnie przyciąć te strony. Tak było znacznie lepiej. Przysuwam do samego brzegu i przyklejam. Niektóre strony mi się ubrudziły od taśmy, od wykrojnika, jak przyklejonego, ale na szczęście zaraz to będę zasłaniać papierem i tego w ogóle nie będzie widać. I tutaj Wam jeszcze pokażę, jak przycinam papier. Docinam papier na wysokość strony.
I teraz sobie ołówkiem zaznaczam szerokość. Moje strony mają mniej więcej 19,5 cm wysokości, przez to, że no 1,5 cm zmarnowałam na te pierwsze wycinanie wzorów. No to są ciut krótsze. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie je też zostawić prostokątne. Nie musicie robić takiej ozdobnej góry. No ale mi się to bardzo podoba, no i chciałam tak zrobić. Tutaj wyszedł papier ciut krótszy, ale tu będzie kieszonka, więc mi to w ogóle nie przeszkadza. Docinam sobie tylko na szerokość taki dodatkowy papier Digi w kolorze szarym. Fajnie to się będzie odznaczać. I później też będę używać szarych kolorów, więc tym bardziej właśnie fajnie będzie się powtarzał ten kolor też przez cały album. I tak jak właśnie widzicie, ułożyłam sobie strony, tak je potem przycinałam wykrojnikiem. A tutaj pokazuję, jak przyklejam kieszonkę, po prostu smaruję z góry i z dołu klejem i przyklejam papier ozdobny. Zasłaniam ołówek, żeby nie było go widać, bo tam niechcący zaznaczyłam na papierze <laughs> zamiast na białym papierze zamiast na kolorowym. I zabieramy się za ozdabianie albumu. Jak widzicie, już mam oklejone strony. Taki żmudny to był proces, <laughs> więc go ominęłam tutaj na filmie. I zaczynam od przyklejenia dystansów na moich grafikach, które sobie wybrałam. Nie będę robić przestrzennej kompozycji, żeby można go było wsunąć gdzieś między książki. Będzie delikatnie odstawał, ale Ale tylko odrobinę. Te grafiki tutaj tych kwiatów i serduszek są takie ozdobne, że nawet nie czułam potrzeby, żeby on był jakiś bardziej ozdobny. Na końcu będę Wam pokazywać jeszcze, mignę Wam kartką, którą mam tutaj w komplecie zrobioną. I ona tam jest zdobniejsza. Tutaj gołąbki z takim serduszkiem. One też były właśnie wykorzystane na kartce. Tylko wycięłam tam te serce z chmurek. Tutaj je zostawiłam, bo <laughs> bardzo mi się podoba. Pergamin, pióro, tak podpisany dokument w kościele i Urzędu Cywilnego. Razem na zawsze napis i zielone serduszko dla takiego kontrastu, żeby nie było zbyt różowo, <laughs> bo to jednak też i dla mężczyzny. I tutaj ozdabiam. O, tu zapomniałam jeszcze <laughs> kwiatuszka do kompozycji. Na szczęście wszystko można uratować. I tak sobie właśnie przykładam te zdjęcie, żeby wiedzieć mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Tutaj użyłam takiej pergoli ozdobnej. Będzie to ładnie wyglądać. I tak trochę skaczę po tych stronach, ale mam nadzieję, że się odnajdziecie.
Także taki mały, mały albumik, ale bardzo, bardzo fajny. I bardzo wdzięczny do wykonania. Jeszcze tylko cekinki i gotowy.
Tak prezentuje się album, który przed chwilą widzieliście, jak powstaje. Dałam tutaj zielone serduszko dla kontrastu, napis razem na zawsze i diamenciki, gdzie niegdzie się błyszczą. Wstążka taka srebrna, biała, przeźroczysta, znaczy srebrna, taka połyskująca. I tak jak pokazywałam, tutaj ewentualny nadmiar zdjęć pójdzie do kieszonek. I tu wszystko tak mierzyłam, żeby weszło zdjęcie. Gratulujemy pięknej rocznicy, bo <laughs> ja tutaj będę go wręczać razem z taką kartką z okazji 60. rocznicy. I tutaj to serduszko też zamienię na takie. Tak, i tutaj już tak, bo to będzie fotobudka, te zdjęcia będą od razu i wkleję to po prostu, dlatego już tego nie ucinałam, ani nie myślałam, jak to ozdobić, bo jakoś od razu będę te zdjęcia przyklejać. Tutaj już było tak fajnie, że nie ozdabiałam, tylko piękny mamy dzień dodałam napis i tutaj wszędzie po prostu przyklejam te zdjęcia.
Tak też nie wiem, czy będę przyklejać, czy po prostu tylko włożę, żeby można było wyjąć i widzieć w całości. Tutaj tak samo. Tu widzicie, to jest odcięte z tego, co użyłam na kompozycję i tu widzicie, pięknie to będzie uzupełniać tą stronę. Tu także i tył. <clears throat> I tutaj będzie kokardka. Także tak to wygląda. Zapraszam Was jeszcze raz do udziału w naszej zabawie. 3 kolekcje do zgarnięcia. My robimy taki pakiet ślubny, ale Wy oczywiście nie musicie. Możecie zrobić dowolny album o dowolnej tematyce i wrzucić go po prostu do odpowiedniego albumu, które są zrobione przez Gosię na grupie Margaret mycraftime. 4 prace do wykonania, 8 spośród 8 inspiracji do wyboru. Zapraszamy serdecznie i zapraszam również na inne filmy. Do zobaczenia. Cześć.